Teraz będzie krótka medytacja związana ze świętym Antonim, nad jego życiem, nad jego duchowością. Potem będzie też modlitwa za jego wstawiennictwem i potem będzie zakończenie adoracji, msza święta. Można, jak ktoś chce, to można sobie usiąść. Oczywiście trwamy przed Panem. Mottem tego spotkania dla młodych o świętym Antonim jest słowo z Ewangelii świętego Marka, pierwszy rozdział, wersety dwunasty i trzynasty. Zaraz też Duch wyprowadził go na pustynię, a przebywał na pustyni czterdzieści dni, kuszony przez szatana, i był ze zwierzętami. Aniołowie zaś mu służyli. Zaraz też Duch wyprowadził go na pustynię. Panie, po chrzcie w Jordanie, kiedy Duch Święty obdarował Cię nowymi darami związanymi z Twoją misją odkupienia, misją mesjańską, Duch Święty wyprowadza Ciebie jako przewodnik Twój na pustynię, aby walczyć z szatanem i pokonać go. Być kuszonym, ale nie zwyciężonym. Były tam także zwierzęta, które były Tobie całkowicie poddane, a przecież były tam węże, skorpiony, bo na pustyni tylko właściwie takie zwierzęta mogą się pojawić. Czyli panujesz nad wszystkim, nad siłami ciemności, nad drapieżnymi zwierzętami, nad całym stworzeniem, a wierni Tobie aniołowie przychodzą i służą Tobie. Chcemy więc duchowo wyjść na pustynię, aby być z Tobą, tak jak to uczynił święty Antoni. Wyszedł na pustynię, aby się modlić, aby walczyć, aby służyć Tobie. Aniołowie mu pomagali w walce z szatanem, którego ostatecznie zwyciężył i wszystkie demony. Oddał Tobie przez to wielką chwałę. Człowiek modlitwy, kontemplacji, adoracji, wojownik pustyni. Kilka słów z życia, z biografii świętego Antoniego, zwanego Wielkim Opatem.
Urodził się w środkowym Egipcie w dwieście pięćdziesiątym pierwszym roku, a więc był Egipcjaninem, był chrześcijaninem. Wychował się w zamożnej rodzinie religijnej, ale wcześniej stracił w wieku dwudziestu lat rodziców. Miał jeszcze siostrę, którą się opiekował. Kiedy zastanawiał się nad swoim życiem, będąc na mszy świętej, usłyszał słowa: idź sprzedać wszystko, co posiadasz i rozdaj ubogim. Otrzymał odpowiedź Bożą. Zrozumiał, że Bóg do niego mówi przez ten tekst. Wszystko więc sprzedał, rozdał ubogim, a swoją siostrę e, poddał e, pod opiekę e, kobiet, które prowadziły życie konsekrowane w dziewictwie. Udał się na pustynię, naśladując Chrystusa. Z bogatego stał się ubogim. Stał się wojownikiem pustyni, Bożym e, żołnierzem, który walczył z szatanem przez wiele lat na pustyni. Prowadził życie pełne umartwienia, postów, milczenia, e, modlitwy, czytania Słowa Bożego. Był sam przez wiele lat, ale po jakimś czasie zaczęli się ludzie gromadzić wokół niego, prosząc go o pomoc, o radę. Wzrastał duchowo. Nie był kapłanem, ale był bratem duchowym dla wielu. Że prowadził życie w czystości, w ubóstwie, w miłości, w posłuszeństwie. U-, umiłował Chrystusa ukrzyżowanego. Chrystusa, który oddał za niego życie i on pragnął oddać życie na pustyni dla Chrystusa. To było coś nowego. Duch Święty go wyprowadził na pustynię. Nie poszedł tam z jakiegoś kaprysu, dziwactwa, ale z natchnienia Bożego, bo tak chciał Bóg i on przyjął tą propozycję, to zaproszenie życia na pustyni, które wydawało się być szaleństwem, bo przecież na pustyni nikt nie powinien mieszkać, chyba że byłaby jakaś oaza na pustyni, co się zdarza. I to tylko przejściowo, żeby być na chwilę, na jakiś czas i potem iść, przewędrować przez pustynię do jakiegoś miejsca zamieszkałego. Przez pustynię się przechodziło, ale nikt nie myślał, żeby tam mieszkać. Były tam węże jadowite, skorpiony, dzikie, czasem mogły się pojawić jakieś dzikie szakale.
czy jakieś sępy, drapieżne ptaki. Ludzie wędrowali z pomocą dromaderów, wielbłądów, ale nikt tam nie szedł, żeby zamieszkać. Nawet Eliasz jakiś czas, tylko bardzo krótki, był na pustyni. Może kilka dni, a ten święty kilkadziesiąt lat. Wielu zaczęło myśleć o tym, żeby dołączyć do niego. Najpierw mała grupka, potem większa. Powstało pragnienie, żeby stworzyć taką enklawę życia dla Boga. Wtedy kształtowało się życie zakonne, monastyczne, czyli mnisze, pustelnicze. Za życia świętego Antoniego zgromadziło się przy nim blisko sześć tysięcy, przede wszystkim mężczyzn, ale także były specjalne także pustelnie dla kobiet. Surowy, szalony tryb życia. Tam na pustyni były również skały, gdzie gromadzili się w grotach, budowali pustelnie, żyli Ewangelią. Wtedy powoli też upadało Cesarstwo Rzymskie, już chrześcijaństwo nie było prześladowane. Dlatego ludzie pragnęli życia gorącego, nie letniego, bo wielu przyjmowało chrześcijaństwo, bo była taka moda. I chrześcijaństwo podupadało, bo stawało się letnie. A wielu ludzi pragnęło życia gorliwego, gorącego, ewangelicznego. Stał się więc ojcem dla tych ludzi. Opat, czyli ojciec, czyli patriarcha mnichów, duchowy ojciec, który miał wiele dzieci duchowych. Pomógł także, także chrześcijanom, którzy w tamtym czasie byli też atakowani przez różne herezje. Między innymi też była taka właśnie słynna her- herezja Ariusza, kapłana, który zbłądził, który twierdził, że Chrystus jest tylko człowiekiem przebóstwionym, co prawda, ale nie jest Bogiem.
To była bardzo niebezpieczna herezja. Prawie że cały Kościół, prawie że wszyscy chrześcijanie uwierzyli w tą herezję. Ale Antoni wspierał biskupa Aleksandrii Atanazego i udało im się pokonać tą straszną herezję. Ludzie odważni, szaleni z miłości do Boga. I Antoni wspierał ten ruch obrony ocalenia Kościoła, zatroskany o czystość wiary. Dlatego Atanazy też znał Antoniego i napisał po jego śmierci życiorys. Surowy, prosty. Są zachowane e, różne historie związane za, ze świętym Antonim, także listy pisane do mnichów przez niego. Cieszył się wielkim poważaniem, nawet korespondował z cesarzem Konstantynem Wielkim i jego synami. Konstantyn Wielki nawrócił się na chrześcijaństwo ze swoimi synami, ze swoją matką. Więc ten święty odegrał wielką rolę w ówczesnym świecie, w ówczesnym Kościele. I tak jak to się wiele razy w historii Kościoła zdarzało, jeden człowiek potrafił uratować tak wielu. Kiedy tak wielu ginęło, kiedy Kościół w różnych miejscach obumierał, był prześladowany, niszczony przez prześladowców na zewnątrz, przez wewnętrznie, przez herezję, przez niemoralne postępowanie chrześcijan duchownych, przez upadek życia duchowego, religijnego, modlitewnego, powstawali szaleni ludzie, natchnieni przez Ducha Bożego i ratowali Kościół chrześcijan. Ten święty zmarł siedemnastego stycznia trzysta pięćdziesiątego szóstego roku, w wieku więc stu pięciu lat. Sędziwy starzec. Miał umysł sprawny do końca, chociaż ciało było już osłabione przez starość, różne choroby, a duch, jego dusza była święta, uświęcony, walczący z szatanem. Wiele razy demony go atakowały, dręczyły pod postacią różnych zwierząt, różnych ludzi. Czasami był wręcz na granicy wytrzymałości, ale zwyciężył. Zwyciężył każde napaści, bo był pokorny, bo ufał Bogu, bo kochał Boga ponad wszystko. Jest znane jego takie zdanie, taka sentencja: ja już się Boga nie boję, ja po prostu Boga kocham.
Miłość uwolniła mnie z lęku przed Bogiem. Jest tylko bojaźń, aby nie utracić tej miłości. Więc po wielu latach doszedł do tego. My jeszcze niestety często lękamy się Boga, lękamy się świata, różnych ludzi, różnych trudnych spraw. A człowiek, który kocha, kto modli się, który ufa Bogu, jeżeli będzie wierny, to w pewnym momencie doświadczy tego, co święty Antoni. Wcześniej czy później doświadczy tego, że kocham Boga i się Go nie boję. Bo Bóg mnie kocha, bo Bóg jest moim Panem, moim Ojcem, moim przyjacielem. Święty Antoni, patronie nasz, Święty Antoni, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Antoni, patronie nasz, Święty Antoni, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Antoni, patronie nasz, Święty Antoni, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Ten święty jest patronem różnych zawodów, między innymi też hodowców trzody, rzeźników, przede wszystkim też ludzi, którzy doświadczają różnych utrapień z powodu pożarów, a również był często wzywany w czasie różnych epidemii, zaraz, szczególnie kiedy ludzie chorowali też na choroby skórne, i był takim skutecznym wstawiennikiem, kiedy również ludzie doświadczali e, ciężkich chorób, także nowotworowych. E, jest przedstawiany z krzyżem w kształcie litery Tau. Litera Tau to w Starym Testamencie znak, symbol zbawienia, które miało się dokonać przez krzyż.
Jest taka historia, jest tak zwana Księga Apoftegmatów, czyli historii z życia świętych mnichów, pustelników, czyli krótkie historie właśnie mówiące o tym, jak żyli, o czym mówili, jak się modlili, jak walczyli duchowo. I jest taki apoftegmat, czyli taka historyjka właśnie związana z, z tym świętym, świętym Abba Antonim. Święty Abba Antoni, kiedy mieszkał na pustyni, popadł raz w zniechęcenie, duchową depresję i wielką ciemność wewnętrzną. Powiedział do Boga: Panie, chcę się zbawić, ale mi myśli zniechęcające, atakujące pokusy nie pozwalają. Co mam robić w tym utrapieniu? Jak się zbawić? Boję się o swoje zbawienie. Jestem na granicy rozpaczy. I chwilę potem wyszedł na zewnątrz. Zobaczył Antoni kogoś podobnego do siebie, kto siedział i pracował, potem wstawał od pracy i modlił się. Potem znowu siadał i plótł linę, koszyki, inne przedmioty. I znów wstawał do modlitwy, a był to anioł pański wysłany po to, aby go pouczyć i umocnić. I usłyszał Antoni głos anioła: tak rób, a będziesz zbawiony. Módl się, pracuj, czuwaj, ofiaruj Bogu swoje trudy. Nie bój się. Bóg na ciebie patrzy. Bóg ciebie słucha. To wszystko, co czynisz dla Niego, ma wielką wartość w oczach Zbawiciela. Gdy to usłyszał, odczuł wielką radość i ufność, a robiąc tak, osiągnął świętość, osiągnął zbawienie. I teraz kilka myśli z pism świętego Antoniego Egipskiego, pustelnika, patriarchy mnichów. Staranie o piękne życie i troska o duszę czynią ludzi dobrymi i miłymi Bogu. Kto bowiem szuka Boga, znajduje Go. We wszystkim pokonuje pożądliwość i nie ustaje w modlitwie. Taki nie obawia się demonów. Człowiek prawdziwie obdarzony rozumem nosi w sercu tylko jeden zamiar: być posłusznym Panu Wszechświata i podobać się Mu i tak jedynie kształtować swą duszę, aby była miła Bogu. Dziękuję też za działanie i moc opatrzności, która kieruje wszystkim, cokolwiek w życiu się zdarza.
Nie jest możliwe, aby ktoś nagle stał się dobry i mądry. Do takiej przemiany potrzebne jest niestrudzone ćwiczenie, ciągła i długotrwała asceza serca oraz pragnienie dobrych czynów. Człowiek prawy i miły Bogu, który prawdziwie Go zna, nie przestaje żarliwie czynić wszystkiego, co mu się podoba. Niestety, tacy ludzie należą jednak do rzadkości. Jeśli dokładamy wszelkich starań i środków, aby uciec od śmierci ciała, tym bardziej powinniśmy starać się o uniknięcie śmierci duszy. Kto bowiem chce być zbawiony, nic nie stoi temu na przeszkodzie, jak tylko niedbałość i lenistwo duszy. Po co człowiek został stworzony? Napisał święty Antoni, aby poznając dzieła Stwórcy kontemplował i wielbił tego, który uczynił je dla człowieka. Umysł zaś, który lgnie do Boga, stanowi niewidzialne dobro, jakim obdarzył On godnych tego ze względu na szlachetne postępowanie. Wolny to ten, kto nie jest niewolnikiem przyjemności, ale kto przez mądrość i czystość potrafi panować nad ciałem. Także ten, kto pozostaje pełen wdzięczności, zadowala się dobrami danymi mu przez Boga, nawet jeśli są one skromne. Jeśli bowiem umysł i dusza umiłowane przez Stwórcę współdziałają ze sobą, całe ciało, nawet wbrew sobie, odzyskuje spokój. I jeszcze myśl, pobożna dusza poznaje Boga, Pana Wszechświata. Pobożność nie jest bowiem niczym innym, jak tylko spełnianiem woli Bożej i na tym polega poznanie Stwórcy. Spełnia wolę Boga ten, kto jest hojny, mądry, łagodny, dobroczynny. Jak tylko jest to możliwe. Życzliwy dla wszystkich, zgodny i czyniący wszystko, czego Bóg pragnie. I na zakończenie naszej wspólnej medytacji, adoracji odmówimy litanię do świętego Antoniego Pustelnika. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco, jedyny Boże, Święta Maryjo, Matko Boga i nasza. Święta Maryjo, Królowo Pustelników. Święta Maryjo, Matko ludzi modlitwy i kontemplacji Twojego, Twojego Syna. Święty Antoni, Ojcze pustelniczego życia. Święty Antoni, miłośniku samotności. Święty Antoni, wzorze doskonałości. Święty Antoni, zwierciadło ubóstwa. Święty Antoni, prawdziwy wzorze pokory. Święty Antoni, ozdobo czystości. Święty Antoni, wierny sługo Króla Najwyższego. Święty Antoni, ucieczko kuszonych. Święty Antoni, najgorętszą miłością pałający. Święty Antoni, najwyższej bogobojności oddany. Święty Antoni, przykładzie trzeźwości i wstrzemięźliwości. Święty Antoni, patronie ludzi modlących się i kontemplujących oblicze Boga. Święty Antoni, opatrzności Bożej zawierzony. Święty Antoni, wzorze cierpliwości. Święty Antoni, mężu bez skazy. Święty Antoni, broniący prawdziwej wiary katolickiej przed herezją arianizmu. Święty Antoni, patronie tego miejsca i opiekunie szczególnie kaplicy, módl się. Święty Antoni, patronie tego spotkania. Teraz będziemy e, odpowiadać. Wysłuchaj nas, święty Antoni, abyśmy żyli w duchu wiary, nadziei i miłości. Wysłuchaj nas, święty Antoni, abyśmy w życiu codziennym obfitowali w dobre czyny. Abyśmy wiernie wypełniali obowiązki naszego stanu. Abyśmy zachowali umiar w używaniu dóbr tego świata. Abyśmy nieustannie pamiętali o śmierci i sądzie Bożym. Abyśmy idąc za ukrzyżowanym Zbawicielem byli zawsze zjednoczeni z Jego Najświętszą Matką. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Módl się za nami, święty Antoni Pustelniku, byśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, Ty sprawiłeś, że święty Antoni opat na pustyni osiągnął świętość przez walkę z szatanem i złymi duchami. Spraw przez jego przyczynę, abyśmy rozwijając w sobie ducha modlitwy i służby, zbliżali się w miłości do Ciebie przez Chrystusa Pana naszego.